Dzień dobry, witam serdecznie. Dziękuję za wyjątkowo liczne przybycie, co bardzo nas cieszy. E, Szanowni Państwo, już od razu widać, że to nie ja będę dzisiaj głównym bohaterem tej konferencji i bardzo dobrze. E, dlatego ja tylko w kilku słowach e, wstępu e, chciałbym powiedzieć, że bardzo cieszymy się z tego e, jako zarząd. E, myślę, że trener również podzieli moje zdanie, że Tomek Gapiński zdecydował się, aby kolejny rok reprezentować barwy Stali Gorzów. W minionym sezonie, pomimo bardzo ciężkiego początku, udowodnił, że stać go na osiąganie bardzo dobrych wyników, stać go na to, aby rywalizować z najlepszymi zawodnikami i reprezentować nasz klub w biegach nominowanych i decydować o końcowym rozstrzygnięciu meczu. Pewnie takie pytania się gdzieś tam cisną, więc odpowiem. Były to dużo łatwiejsze rozmowy niż one miały miejsce rok temu. Myślę, że to wynika w znacznej części z tego, iż nasz poziom zaufania wzajemny do siebie jest dużo większy niż to miało miejsce dwanaście miesięcy temu. Mam nadzieję, że Tomek Gapiński w dwa tysiące czternastym roku to będzie taki zawodnik, który cieszył gorzowskich kibiców swoją jazdą w drugiej części minionego sezonu. Krótko, to tyle z mojej strony.
Niezmiernie, niezmiernie cieszy.
Proszę teraz trenera.
Następnym zawodnikiem jest Tomek Gapiński, który w końcówce sezonu pokazał, że potrafi bardzo dobrze punktować, potrafi jechać dla drużyny, potrafi przede wszystkim y, współpracować z kibicami, co ucieszyło jego i kibiców przede wszystkim. Y, jeszcze zostało parę niewiadomych, ale wszystko idzie na dobrej drodze. Y, Tomek jest zawodnikiem niekonfliktowym, który lubi pomagać ekipie, y, współpracować i wszystko będzie zależało od jego wyników. Także końcówa sezonu była znakomita, gdzie dobrał odpowiedni sprzęt i potrafi wygrywać biegi, potrafi sprawiać radość. Pokazały te mecze tutaj. Każdy, każdy wie, że musi być dwóch Polaków i Tomek jest tym drugim Polakiem w naszej ekipie, gdzie będzie punktował. Myślę, bardzo dobrze.
Kolejny rok będziemy razem współpracowali. Tutaj z prezesem i z trenerem bardzo dobrze się porozumiewaliśmy od połowy sezonu. Bardzo im za to dziękuję. Przede wszystkim tutaj prezesowi, który, który myślę w bardzo dużej części wyciągnął mnie z tego dołka. I było, było myślę, widać od połowy sezonu, że, że idzie to w dobrym kierunku i będziemy robić teraz wszystko, żeby, żeby nowy rok był, był taki sam jak połowa zeszłego sezonu. Myślę, że to wszystko.